Pitti Uomo to największe targi mody męskiej na świecie. Byliśmy tam i my zaobserwowaliśmy trendy, które będą królowały w najbliższych miesiącach w modzie męskiej. Po pierwsze, rządzą overshirty. Właściwie każdy wystawca miał overshirt, co nas bardzo cieszy, ponieważ i my uwielbiamy overshirty i planujemy dalsze poszerzanie tej oferty w klasycznych butach. Po drugie, jeans. Jeans wrócił z pełną pompą, właściwie wszystko już jest jeansowe i co również nas cieszy, jak wiecie, my mamy jeans, najlepsze jeansy na świecie, czyli jeansy Tramarossy. Planujemy też wprowadzenie jeansu do Partigiani Tailoring, więc to jest ten kierunek, który nam bardzo odpowiada. I trzeci kierunek, który osobiście mi bardzo odpowiada, to są stonowane, spokojne kolory i monochromatyczne stylizacje, ponieważ jak wiecie, ja jestem miłośnikiem monochromatycznych stylizacji, czyli kolory niebieski, granatowy, beżowy, szary. To są te kolory, które będą dominowały w nadchodzących miesiącach w modzie męskiej. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o trendach oraz o tym, co my na ten temat myślimy, zapraszam Was na nasz kanał Klasyczne Buty na YouTubie.